Witajcie, kochani, ja jestem Olek*Play i dzisiaj kolejny raz zagramy w World Chef. Według mnie to bardzo fajna gra. O, zbudowała nam się już, trochę trzeba odebrać nagród, tutaj trzeba im dać jedzenie. Typowy dzień. A, i jakbyście chcieli kolejne odcinki Walliego, to niestety już nie będzie. Znaczy z powodów temu, że zapomniałem o tym, że to ma być seria. I zrobiłem chyba z 20 dni. Więc już nie będzie Walliego. Ale za to będziemy bardzo i to bardzo rozwijać naszą restaurację. Nie żadne Walliego chat, fu na to. Teraz musimy ulepszać naszą tu restaurację. Gdzie teraz to dać? To jest pytanie. To, tu. To tu. Chwila, to tu. Wam od razu to podamy. To podamy tu. Chwila, bo przecież możemy... Albo nie, to dobra. Chcą dwa takie. To już robimy. No to kupujemy to i to od razu. Mamy szósty level. Mam. Chlebek niech nam się gotuje, niech to nam się od razu gotuje, to trzeba dać. Trzeba dać tu, oj. I... A, dobra, chlebek musi być. No kochani, to już na wszystko. Żegnajcie, pa pa.